Jeżeli szukacie coinsów do FIFA Ultimate Team z dowolną metodą płatności na każdą platformę, zapraszam do sologaming.pl. Przy kodzie DEV macie 5% zniżki. Polecam. Cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Dev, a to jest kolejny Squad Builder na moim kanale. Jeden z Was, a konkretnie on, prosił mnie o to, abym zrobił skład ze śmiesznych, znaczy z graczy, którzy mają śmieszne zdjęcia w FIFA 15 i taki skład też postanowiłem zrobić. Dobra, także obracamy karty. Zaczniemy może od trenera. Trener wygląda tak, nie wiem czemu, ale jak spojrzałem na tego naszego rodaka, skojarzyłem się od razu z Alem Bundy. I wygląda jak taki starszy, jakiś 50-letni Al Bundy, naprawdę moim zdaniem. I dobra, przejdźmy teraz do tego składu. Zacznijmy od bramki i znajdzie się tu Al-Habsi, bramkarz Wigan Athletic. Jak widzicie, no tak, nie wiem, dla mnie to <laughs> troszkę dziwnie wygląda, co najmniej takie włoski tutaj troszkę łyso. I gdybym ja miał takie zakola i zachodziłoby mi w ogóle włosy by mi nie rosły na głowie, to ja bym się prawdopodobnie zgolił na łyso, bo to ani nie wygląda, ani się nie prezentuje jakoś konkretnie, więc ja pewnie bym się zgolił na łyso, ale widocznie jemu to nie przeszkadza. Dobra, przejdźmy. I teraz prawy obrońca z Watford, 93 pace'a aż ma, 64 obrony, 63 fizyki i wygląda creepy, like a gangsta, chciał sobie chyba zrobić zdjęcie, tak mi się wydaje. Do tego mu dołożyć pistolet, jeszcze jakąś muzyczkę konkretną dołożyć i byłby coś ala gangster. I to jest kolejny zawodnik w tym składzie, który moim zdaniem ma bardzo, bardzo śmieszne zdjęcie. Tym razem <laughs> ten to jest... <laughs> On nie wygląda jak gracz piłki nożnej, tylko jakby się chodził lać na stadion, do tego jest blady chyba, nie wiem, słońce nie jest, nie ma ze słońcem za pan brat. Kupiłem go za 5000, bo <laughs> kurwa, nie, naprawdę to jest śmieszne, bo karty, które dziwnie wyglądają, są bardzo drogie na tym rynku FIFA 15 i musiałem dać tyle za niego, ale jak widzicie, gość naprawdę wygląda epicko. Dobra, kolejny zawodnik Pereira. <laughs> Nie wiem, kiedy mu zrobili to zdjęcie, ale wygląda dość ciekawie. Nie wiem, do kogo dar wtedy mordę, może do żony, do syna, czy do kolegi z drużyny, ale wygląda też dość śmiesznie. Moim zdaniem kupiony za 500 końców, wartość w ataku niska, w obronie średnia. Czego by tu chcieć więcej? Dobra, i kolejny zawodnik, Full Kujer się nazywa i to wygląda tak. Mała, jesteś moja, czy coś w tym stylu. Nie wiem, wygląda... Chyba jakaś ładna pani fotograf była, że tak spojrzał tak z takim seksownym wzrokiem. Tak. No i to jest kolejny zawodnik, który naprawdę ma śmieszne zdjęcie. Francuz, 80 pace, 68 obrony, 74 fizyki i wygląda naprawdę dość epicko. Dobra, tym razem prawy obrońca grający u mnie na środku pomocy. Patrzcie na jego tutaj, o, co on tu ma w ogóle za ten. W tamtej FIFA tak samo miał, widziałem w 14 miał tak samo śliwy pod oczami. Nie wiem, czy to jest jakaś choroba, czy gość jakoś nie może się z alkoholizmu wyleczyć, bo wiem, że niektórzy ludzie, którzy Którzy też przedawkowują alkohol, też mają później takie zakola pod oczami. I właśnie wiem to z tego, że często u nas ludzie, którzy tak zwani żule, właśnie mają takie zakola pod oczami od picia, czy może od niewyspania się, czy może od bicia się o jakąś flaszkę, czy coś w tym stylu. Dobra, Herrera. Mimo tego zdjęcie nie wygląda dość śmiesznie w tym momencie, ale spójrzcie na ten screen. No i z tego screenu wynika, <laughs> że naprawdę on wygląda jak połączenie Angela Di Marii i Cahilla. No to jest kurde <laughs> jakaś bestia, więc chyba ojciec Cahilla i mama Di Marii musieli jakąś taką upojną noc przeżyć <laughs> kiedyś i powstał właśnie taki Herrera, taki zawodnik grający w tym momencie w FC Porto. Dobra, i teraz <laughs> nie wiedziałem, że to się może zdarzyć, ale Rudy Murzyn, Elondo, skądś tam, Elondo. <laughs> Nie, gość naprawdę wygląda epicko. Kupiłem za 200 końców, ogólnie to napastnik, ale zmienię go na SPO, bo z przodu mam innych graczy i <laughs> Rudy Murzyn, jeszcze teraz Rudy Cygan i mogę naprawdę umierać, bo <laughs> już chyba wszystko widziałem. Dobra, Bangura. Bangura też wygląda tak dość creepy. Akurat tą kartę udało mi się wylosować. I tak nie wiem <laughs> czemu on taką minę zrobił, ale naprawdę musiała być jakaś akcja dość, dość epicka, że strzeli takie zdziwko, to nawet jest... On jest bardzo zdziwiony, więc nie wiem, czy on zobaczył, co on tam zobaczył, czy coś. Dobra, kolejny zawodnik, Gope Fenpei. Teraz, kurde, on zgolił, miał wcześniej, w 14 miał takie fajne, fajne dready. Wyglądał dużo, dużo lepiej. Gdzieś tutaj wam dam zdjęcie jego z tamtej FIFA, ale teraz też wygląda tak dość epicko, taki typowy kark grający na ataku z Francji. 67 fizyki, więc kurde, chyba naprawdę karkiem nie jest, ale no... Tutaj mogłem też Akinfenwę dać, bo Akinfenwa też tak dość, dość śmiesznie wygląda. I przejdźmy może do ostatniego zawodnika i będzie to Symington. Symington. <laughs> Nie, naprawdę musi być gościu zajebiście pozytywnym człowiekiem, ale nie wiem, co oni tam chcieli, że coś w stylu. No, uśmiechnij się, zrobimy ci zdjęcie i on wtedy takiego smila sobie strzelił śmiesznego. Dobra, jeszcze przejdźmy do ławki rezerwowych. Tutaj będzie Boli, którego możecie znaleźć z tamtego składu. Tutaj tak <laughs> fajnie, nie wiem, mu tak rozświetliło flashem połowę twarzy, znaczy środek twarzy i tak nos mu fajnie tak promieniuje brrr, na biało. Dobra, Markow. Nie wiem, tak mi się zdaje, że ten gościu ma trochę krzywą głowę. Ale to możliwe, że przez ułożenie fryzury też może być, dlatego też go postanowiłem wybrać jako tego śmiesznego zawodnika. I dobra, przejdźmy teraz tak szybko całą tą ławkę rezerwowych i przejdźmy do tego meczu. McName. Jak wiecie, w Irlandii większość ludzi ma na przykład Mac przed nazwiskiem, na przykład McGeady, McCormack czy coś w tym stylu. I tutaj chyba jego rodzice mieli po prostu, bo Mac dopisane jako, że musi mieć Mac, a później mieli dopisać nazwisko i wpisali mu ostatecznie McName, znaczy nie wpisali, po prostu zapomnieli wypełnić tą rubrykę i został mu McName, <laughs> Barry McName. To po prostu Śmieszne. Akin, prawy skrzydłowy z angielskich. <laughs> Prawie go nie widać, no ale nie, jakby tak napadł w cieniu, to no jakby peleryny niewidkę miał, przecież on może sobie chodzić po ciemnościach, po cieniu i kompletnie go się nie zobaczysz, więc jakby moim zdaniem też bardzo śmieszne zdjęcie, bo nie rozświetlili flashem twarzy co najwyżej. Gortmaker, ten tu wygląda chyba tak troszkę jakby z kolegami zapił, tak ja się najebałem, czy coś w tym stylu <laughs> i mu cyknęli takie zajebiste zdjęcie. Środkowy obrońca 58 pace'a, 55 obrony, 69 fizyki. <laughs> Ja się najebałem. No, każdy na pewno, znaczy może nie każdy, ale większość ludzi, którzy zabalowali tak chociaż raz porządnie wiedzą, <laughs> jak się wtedy prezentują ludzie. No i kolejny Lino, lewy obrońca z Brazylii. Wygląda tak kurde jakby troszkę, jakby szyi nie miał, tak. Dlatego ta taka troszkę rozświetlona twarz. Dobra, także poznaliście całą moją osiemnastkę zawodników, którzy po prostu <laughs> moim zdaniem wyglądają bardzo, bardzo śmiesznie w tej grze, więc ja przejdę do meczu i liczę na to, że uda mi się wygrać z kolejnym przeciwnikiem, bo naprawdę ostatnio mi się udało i to było bardzo, bardzo śmieszne, ponieważ gość miał zajebisty składzik, a ja grałem składem bez grania, no więc liczymy na coś podobnego w tym momencie. Dobra, i także jest pierwszy przeciwnik. What the fuck, 87 overalla, 100 zgrania. No takie składy mi właśnie dobiera i jak tu mam cokolwiek ugrać? To jest coś niemożliwe. Cristiano, Messi, Neymar, Isco Inform, Modric, Iniesta. No przecież to jest niemożliwe, żeby wygrać z takim składem i praktycznie no, cały czas mi dobiera takie składy, więc jest lipa. Messi i pierwsza bramka już w czwartej minucie. No i to będzie gwałt, coś czuję. Bo z takimi zawodnikami to nawet jak się nie umie grać, to i tak się strzela bramki. Bangura, Bangura, przy piłce Bangura, strzelaj! Ach. No niestety, nie udało się. Bangura, dośrodkowanie i co? I no niestety żaden z napastników się tam nie znalazł. Ach, no jak to na Sueti miało pójść? No i koniec pierwszej połowy, póki co jest wyniki 1-0 dla mojego przeciwnika, ale no mecz nie wskazuje na to, że on gra dużo lepiej ode mnie. Zwłaszcza, że ja gram takim gównianym składem. Strzał Bangura! Nie, ale to Elondoł coś tam strzelał. No kurde, ale niestety.
No i niestety 2-0. Ale mówię, tutaj z takim składem to jedynie to, że zawodnicy grają dobrze, już mu robi robotę, bo on nie gra wcale dobrze. Z takim składem jak ja mam, prawie stracił bramkę, no to przecież on powinien mnie gwałcić. Tutaj powinno być z 15-0. But i co? I broni bramkarz główką, wygraj, ach. O, Symington i to może być sytuacja na strzelenie bramki, Boże, z takimi umiejętnościami gościu. Jak ty się mógł tak to zdupić, no panie. Ha, what the fuck, Folkier, czy jak ci tam zwą, jak tyś to wybronił, panie. No i mam zakończenie meczu wynikiem 2-0 w dupę. Ale no kurde, mimo tego, że moi piłkarze grali chujowo, że tak powiem, bo grali chujowo. Tyle setek, co nic zmarnowali, to jest jakaś kompletna masakra. A mój przeciwnik słaby, słaby jak nie wiem. Jak słaby jak nie wiem, po prostu jest słaby i tyle. Z takim składem powinien być gwałcić. To powinien być jednostronny mecz taki, że nawet z połowy nie powinien wyjść, a mimo tego miał farta takiego, że Messi mu po prostu zrobił robotę taką, że strzelił mu dwie bramki. No, także moim zdaniem grałem lepiej, wy ocencie sami, napiszcie w komentarzach, jacy byliby wasi kandydaci na śmieszne zdjęcia. Ja na pewno sprawdzę komentarze, więc napiszcie. Ja się z wami żegnam. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i elo.